Nadzieja nigdy nie umiera. W tym miejscu znajdziemy setki życiorysów, które są potwierdzeniem tego zdania. Oczywiście tutaj trzeba sobie często zadać bardzo trudne pytania, na przykład co w życiu straciłem, ale też co mogę odbudować, co rozwaliłem bezpowrotnie, ale co mogę zbudować na nowo, jaki sobie wyznaczyć zupełnie nowy cel. Taki cel, który jeszcze kilka miesięcy temu był dla ciebie Himalajami, nie do przeskoczenia, ale teraz może być malutkim pagórkiem, który weźmiesz, mówiąc żartobliwie, z biegu. Tutaj dostaniesz tarczę i miecz, dzięki którym będziesz mógł wywalczyć swoją nową nadzieję.
Z tymi definicjami. Nie wystarczy raz coś usłyszeć, żeby to gdzieś tam zadziałało i żeby wszystko było dobrze. Rezultatów. Ja nieraz myślę, że my tak troszeczkę robimy, że tak mówimy, chciałbym, żeby moje życie się zmieniło, ale nie chciałbym niczego zmieniać.
Patrzy na to nowoczesnie. Każdy z nas może inaczej popatrzeć na fakt.
Wielu ludzi boryka się z różnymi problemami natury uzależnienia, też uzależnienia od substancji, uzależnienia od zachowań. I jest to trudna decyzja właśnie, aby ją podjąć, żeby podjąć jakąkolwiek terapię, terapię stacjonarną czy terapię ambulatoryjną. I jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie prowadzimy taką pracę stacjonarną. Prowadzimy ośrodek dla osób uzależnionych w trybie stacjonarnym. I rzeczywiście jest bardzo trudno podjąć decyzję o przyjeździe w momencie, kiedy życie się wali, kiedy jest tak wiele problemów, jest tak wiele trudności, by się wydawało sytuacji bez wyjścia. Najważniejsze jest zrobić pierwszy krok. To jest najważniejsze. Do tego trzeba odwagi. Do tego też potrzebujemy ludzi, którzy trochę nas pchną do przodu. Ale warto, warto. Wielu ludzi, którzy już tu w tysiącach osób przewinęło się przez nasz ośrodek, właśnie tą drogą, którą tu widzimy, przeszło i wyszło zupełnie nowymi ludźmi. Ludźmi, którzy odzyskali nadzieję. Ludźmi, którzy odzyskali życie, odzyskali rodziny, odzyskali przede wszystkim trzeźwość, bo kiedy odzyskali trzeźwość, to odzyskali wszystko.
I to jest niesamowite, że ta przemiana życia człowieka jest taka naoczna, taka widoczna, że osoby, które doświadczają tej przemiany, dostrzegają też dla siebie osobistych korzyści. I aż się chce zmieniać. Ale właśnie ten pierwszy warunek jest taki, że trzeba tego chcieć, że nikt tego nie zrobi za nas, że my potrzebujemy zrobić ten odważny pierwszy krok, nawet kiedy jest trudno. I do tego zachęcam, do tego bardzo serdecznie zachęcam.
Cześć, nazywam się Krystian, jestem absolwentem Ośrodka Nowej Nadziei. Ukończyłem go rok temu. Ośrodek diametralnie wpłynął na moje życie, pomógł mi wyjść z nałogu, dał mi siłę do tego, aby wytrwać w trzeźwości, dał mi narzędzia do tego, aby radzić sobie w trudnych sytuacjach. Nauczyłem się tutaj radzić ze swoimi emocjami, poznałem także Jezusa i żyję z Nim aż do dzisiaj.
Oddziaływanie mające na celu zmianę, ponieważ zmiana jest kluczowa.
Tak. Tak.
Siłą naszego ośrodka i pracy, którą tutaj wykonujemy, jest to, że działamy, oddziaływujemy na całego człowieka, działamy holistycznie, zajmujemy się jego ciałem, jego duszą i tym aspektem duchowym, ponieważ osoby, które przyjeżdżają na terapię, bardzo często w tym obszarze duchowości też doświadczają deficytu. Zawsze jest nadzieja, warto pomagać, dopóki człowiek żyje, jest nadzieja.
Pracę w Nowej Nadziei traktuję jako przywilej. Dzieje się tak dlatego, ponieważ mam okazję towarzyszyć osobom, które zdecydowały się na terapię w drodze do przemiany. To jest niezwykły przywilej, niezwykły rodzaj towarzyszenia, który wiąże się z nadzieją.
W tym czasie
Dzień dobry.
Tak, to mamy omówione.
Amen.